Witamy Państwa bardzo serdecznie. Audycja prosto z Parlamentu Europejskiego, a naszym gościem zdalnie jest pan poseł Bartosz Arłukowicz, Grupa Europejskiej Partii Ludowej. Dzień dobry, panie pośle.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu, witam serdecznie.
Pytanie z Gorzowa, z ziemi lubuskiej. Wchodząc do Parlamentu Europejskiego, pańska frakcja obiecywała, że walka z rakiem stanie się priorytetem Unii Europejskiej. Panie pośle, czy tak się stało? Jakie są efekty?
Ja startując do Parlamentu Europejskiego przedstawiłem taki sześciopunktowy plan, który nazwałem planem Arłukowicza. Jednym z najważniejszych punktów w tym planie było to, że Unia Europejska skupi swoją uwagę, ale także środki finansowe na leczeniu raka. I dzięki grupie EPP, czyli Europejskiej Partii Ludowej, której tutaj jesteśmy członkami, udało się powołać specjalną komisję do spraw walki z rakiem, żebyśmy spróbowali napisać wspólną europejską strategię na rzecz walki z rakiem. Ja objąłem przewodnictwo tej komisji i po półtora roku pracy zakończyliśmy pisanie tejże właśnie strategii, która przewiduje wspólne działanie w walce z rakiem w Europie.
Jakie są efekty, jakie są wnioski z pracy tej komisji, której pan poseł przewodniczył?
Tak naprawdę motywem wyjściowym było przemyślenie polegające na tym, że nie może być tak, że pacjentka z rakiem piersi ma gorszy dostęp do leczenia niż taka sama pacjentka z rakiem piersi w innej części Europy. Chodzi o to, żebyśmy zrównali szanse wszystkich pacjentów północy, południa, wschodu i zachodu Europy w dostępie do nowoczesnego leczenia, wczesnej diagnozy, nowoczesnych technologii, także rehabilitacji. To było głównym celem, ale było też kilka innych ważnych spraw, które trzeba załatwić pilnie w Europie. Jeśli Europa potrafi budować razem drogi, potrafi budować razem szpitale, muzea, to musi stawić czoła największemu wyzwaniu, jakim dzisiaj jest rak. A COVID udowodnił nam wszystkim, że możliwe są wspólne działania. COVID tak naprawdę udowodnił nam, że w przypadku globalnych wyzwań nie mamy żadnych szans walcząc w pojedynkę. Musimy działać wspólnie, a rak jest takim wyzwaniem.
Panie pośle, koronawirus utrudnił dostęp do profilaktyki w szpitalach, także w Lubuskiem. Lądują chorzy z zaawansowanym stadium choroby. Czy tak jest tylko w Polsce, czy jest to europejski trend?
Niestety COVID opóźnił leczenie raka w Polsce, ale też w całej Europie. Szpitale przez ostatnie blisko 2 lata zajęte są właściwie leczeniem tylko i wyłącznie pacjentów z COVID-em. Przez to opóźnia się leczenie chorych z rakiem. To jeden z podstawowych wniosków, jaki płynie z prac naszej komisji. My rozmawialiśmy z ponad Setką ekspertów z całej Europy i świata, profesorów, lekarzy, przedstawicieli pacjentów i oni wszyscy mówili nam, że COVID tak naprawdę musi zmienić nasze myślenie o leczeniu właśnie raka. I rzecz najważniejsza, którą chciałem powiedzieć w naszej rozmowie, w czasie jednego ze spotkań naszej komisji, rozmawialiśmy z ekspertami z firmy produkującej szczepionkę przeciwko COVID-owi. I tam z tego całego zła, jakie płynie z COVID-u, pojawia się pewne światełko nadziei. Ci eksperci zadeklarowali publicznie, obiecali to, że w ciągu 3 do 5 lat pacjenci w Europie będą mieli dostępność do szczepionki na raka. I jeśli to udałoby się zrealizować, to byłby absolutny sukces naukowy, polityczny i społeczny.
Panie pośle, jak ocenia pan tę polską walkę z COVID-19 na tle innych krajów Europy? Czy my robimy to skutecznie?
Panie redaktor, ja pracuję w Parlamencie Europejskim. Każdego dnia tutaj spotykam się z premierami, ministrami innych państw europejskich, z politykami właściwie z całej Europy. I oni wszyscy są bardzo zdziwieni, oni są zszokowani, dlatego że wszystkie inne państwa europejskie prowadzą aktywną walkę z COVID-em, z pandemią. Wprowadzane są miliardy złotych do poszczególnych państw europejskich po to, żeby pomóc tam, w tych państwach, w walce z pandemią, ze skutkami tej pandemii, dla upadających firm, ludzi, którzy tracą pracę i przede wszystkim dla ludzi, którzy stracili swoje zdrowie. Zaś w Polsce mamy kompletną bezczynność rządu, kompletną jakby sytuację, w której rząd odcina się, właśnie nie podejmuje żadnych działań przeciwko pandemii. Ludzie umierają setkami dziennie, mamy dziesiątki tysięcy zakażeń dziennie i mamy rząd, który wywiesza białą flagę i mówi właściwie, że nie może nic zrobić, dlatego że jest po prostu uzależniony politycznie od grup antyszczepionkowych i właśnie nie podejmuje żadnych decyzji. Ludzie umierają każdego dnia i to jest rzecz niebywała w Europie.
Jakie działania powinny być pana zdaniem podjęte w tej chwili natychmiast, skuteczniej, albo być może zostały podjęte pana zdaniem za późno?
Panie redaktor, jesteśmy spóźnieni straszliwie. Zmarły tysiące ludzi w Polsce. Mówi się o 80 tysiącach ofiar. Ja rozmawiam z ekspertami, którzy mówią, że z powodu COVID-a mogło umrzeć ponad 140 tysięcy ludzi. Dzisiaj jest już zdecydowanie za późno na podejmowanie działań. Jesteśmy jedynym państwem w Europie de facto, w którym nie funkcjonuje paszport covidowy. Powinniśmy natychmiast zaszczepić personel szpitali, ale cały personel, nie tylko lekarzy, pielęgniarki, ale cały personel, który zajmuje się chorymi w szpitalach. To są rzeczy oczywiste. Nauczyciele i cały personel szkół powinien być zaszczepiony. Powinno być wprowadzone testowanie w szkołach. Dzieci są transmiterem wirusa i doskonale wszyscy o tym dzisiaj w Europie już wiedzą, że dzieci w szkołach są szczególnie narażone na zakażenie i często przechodzą je bezobjawowo. Te wszystkie działania są spóźnione, no i przede wszystkim poziom wyszczepień. 23. miejsce w Europie, to jest jedno z ostatnich miejsc i to jest miejsce wstydliwe, dlatego że rozpoczynano proces szczepień z wielkim politycznym uderzeniem, a tak naprawdę kończy się w wielkiej ciszy. Nie widzę ministra Dworczyka, nie widzę premiera, którzy by apelowali o to, żeby się szczepić. Minister zdrowia zupełnie nie podejmuje żadnych Nie jest w stanie przeprowadzić żadnej ustawy ani rozporządzenia.
Panie pośle, nie sposób nie zapytać, jak wygląda wizerunek Polski na arenie międzynarodowej? Ciągle nie mamy między innymi środków z Krajowego Planu Odbudowy.
Panie redaktor, zostały tylko dwa państwa w Europie osamotnione, na marginesie Europy, de facto wojujące ze wszystkimi. To jest Polska i Węgry. Wszystkie państwa europejskie już mają miliardy euro z krajowych planów odbudowy. Te pieniądze w Europie, podkreślam, miliardy euro, zostały przeznaczone po to, żeby ratować po pandemii i w czasie trwania pandemii zdrowie i życie ludzi, żeby ratować upadające firmy, ratować ludzi, którzy stracili pracę. A u nas z tego wszystkiego uprawiana jest partyjna propaganda. I dzisiaj Zbigniew Ziobro i premier Morawiecki są personalnie odpowiedzialni za to, że do Polski nie przepłynęły te miliardy euro i wiemy, że w tym roku już ich chyba raczej nie będzie.
Skoro mówimy o końcu roku, jakie życzenia przesłałby pan dziś na święta i na Nowy Rok mieszkańcom ziemi lubuskiej, panie pośle?
To będą trudne święta, kolejne trudne święta. To będą bardzo drogie święta. To będą bardzo samotne święta, bo właściwie wśród naszych znajomych, przyjaciół, rodzin właściwie każdy odnajduje kogoś, kto odszedł z powodu COVID-u czy z powodu raka. To będą święta inne niż te, które znamy. Ale mimo wszystko życzę Państwu i ja, i moje koleżanki z Europejskiej Partii Ludowej, życzymy Państwu wszystkim przede wszystkim zdrowia. Żebyśmy mogli realizować nasze plany i marzenia, musimy być zdrowi. Więc ja mam do Państwa jedną prośbę. Zróbmy sobie i naszym bliskim prezent na święta. Zaszczepmy się wszyscy. Ja się zaszczepiłem, zaszczepiłem moją mamę, moje dzieci, moją rodzinę i przekonałem swoich przyjaciół. Proszę Państwa o to, żebyście się zaszczepili, bo żeby marzyć, trzeba żyć i trzeba być zdrowym.
Bardzo serdecznie dziękujemy za udział w audycji. A gościem prosto z Brukseli był poseł do Parlamentu Europejskiego pan Bartosz Arłukowicz. Bardzo dziękuję za rozmowę, panie pośle.
Bardzo dziękuję, panie redaktor, i wszystkim Państwu życzę zdrowych i spokojnych świąt. I jeszcze raz, szczepcie się Państwo.